Prędkością 2 metry na sekundę. Tak? Rolki są co 1,5 metra. Zdąży wyciągnąć noga. Nie ma szans. W najlepszym wypadku złamanie, nie? W najlepszym. Ale jak Polska długa i szeroka, nigdy jeszcze nikt nie słyszał o wypadku na taśmie. Bo taki górnik by nie dostał odszkodowania, bo to jest jego własnej głupoty. To takiego delikwenta się bierze, zanosi się w drugi koniec kopalni i jak przyjdzie była powie, co się stało, no to hersówą dostał, nie? No, noga prawie, że do amputacji, on hersówą dostał, nie? No, ale napisał, okej, odszkodowanie było, nie? Także tak to wygląda, słuchajcie. Po czym pozna się górnika w takich sklepach jak Kaufland, Biedronka, Lidl? Jak pozna się, że klient to jest górnik? Dobrze pan pokazuje, że oczy mu czarne, nie? No ale to, że po oczach czarnych, to wszędzie go pozna się, nie? Ale z tyłem stoi i od razu powiem, że to jest górnik. Bo jak on dochodzi do kasy, to wskakuje na taśmę, nie? <laughs>